To, co za chwilę usłyszycie, nie jest teorią, to nie spekulacje. To pilne ostrzeżenie, ukryte proroctwo, zbyt długo skrywane w milczeniu. Wszyscy znamy błogosławionego Carla Acutisa, młodego geniusza komputerowego, cyberapostoła Eucharystii. Chłopca, który skatalogował cuda eucharystyczne na stronie internetowej, który wykorzystywał internet jako cyfrowy ołtarz. Świat go oklaskiwał. Watykan go beatyfikował. Ale co, jeśli prawdziwą misją Carla Acutisa nie było tylko przypominanie nam o Eucharystii? Co, jeśli to była tylko pierwsza część? A co z przesłaniem? Co, jeśli w ostatnich dniach, w chwilach największego cierpienia, Carlo Acutis otrzymał wizję przerażającą i konkretną przepowiednię? Nie dla Włoch, nie dla świata, ale dla jednego, wybranego narodu. Narodu, który dźwiga na swych barkach los Europy, Polski. To, co za chwilę usłyszycie, to ostatnia przepowiednia Carla Acutisa. Wstrząsające ostrzeżenie o zbliżającym się znaku na niebie, znaku potwierdzającym, że czas miłosierdzia, który znamy, dobiega końca. A Polska jest ostatnią linią obrony. Źródła tego objawienia nie ma w oficjalnych pamiętnikach. Nie znajdziecie go w zatwierdzonych biografiach. Współczesna hierarchia, próbując uczynić Carla Acutisa strawnym dla sekularyzowanego świata, skupiła się wyłącznie na jego dżinsach, trampkach i komputerze. Dla wygody zignorowano to, co zobaczył. Ale prawda zawsze znajdzie drogę. Proroctwo Carla dla Polski nie zostało spisane na papierze. Odnaleziono je we fragmentach uszkodzonych danych, odzyskanych z jego głównego dysku twardego wiele lat po jego śmierci. Były to cyfrowe notatki, niemal całkowicie wymazane, mówiące nie o dawnych cudach, ale o wydarzeniu, o przyszłości. Konflikt jest następujący. Proces beatyfikacyjny obawiał się, że to proroctwo będzie dzielące. Sklasyfikowano je jako gorączkowe majaki umierającego młodzieńca. Ale ci, którzy widzieli te fragmenty, znają prawdę. Carlo Acutis nie majaczył. On przekazywał. Widział, jak droga do nieba, jak nazywał Eucharystię, była systematycznie atakowana, profanowana, trywializowana i, co najgorsze, zapomniana.
Przez sam Kościół. Widział świętokradztwo rozprzestrzeniające się po Europie niczym ciemna mgła. Widział Francję, najstarszą córę Kościoła, gaszącą swe ołtarze. Widział Niemcy przepisujące doktrynę. Widział Włochy stające się pogańskim muzeum. Ale w swojej wizji, pośród tej kontynentalnej ciemności, ujrzał światło. Pojedyncze światło, które nie chciało zgasnąć. Ujrzał tarczę. W urwanym zapisku, odzyskanym i przetłumaczonym, napisał: Smok nadciąga. Dym szatana wypełnia płuca Europy. Nienawidzą hostii, boją się hostii, ale jest jedno miejsce, którego nie mogą tknąć. Ujrzałem białego orła, biały orzeł. Chroni gniazdo, Polskę. Polska jest gniazdem baranka. Hierarchia to zignorowała. Woleli wpływowego Boga. Ale Carlo Acutis nie był influencerem, był prorokiem. A jego proroctwo zaczyna się od pierwszego znaku. Pierwszym objawieniem, jakie otrzymał Carlo Acutis, objawieniem, które uznano za zbyt sensacyjne dla współczesnej opinii publicznej, był opis znaku na niebie. Nie jest to jakiś nieokreślony znak. Nie jest to kometa ani układ planet. To coś znacznie głębszego, coś nierozerwalnie związanego z jego własną misją. Carlo opisał to, co nazwał wielkim eucharystycznym światłem nad Wisłą. W swoich wizjach opisywał konkretną chwilę, dzień, który dopiero nadejdzie, ale jest już bardzo bliski. Tego dnia nie zaświeci fizyczne słońce, lecz światło duchowe, tak intensywne, że będzie fizycznie odczuwalne. Będzie to światło emanujące nie z nieboskłonu, ale z wnętrza, z każdego tabernakulum na polskiej ziemi. Wyobraźcie sobie, jednocześnie w każdym kościele, w każdej kaplicy, od wielkich katedr Krakowa i Warszawy po najmniejsze drewniane kaplice w Tatrach, Najświętszy Sakrament rozbłyśnie światłem, które przeniknie drewno i metal, światłem, które nie pali, lecz objawia. Carlo widział, jak to światło wznosi się z tysięcy punktów, zbiegając się w sercu Polski, w sanktuarium jasnogórskim w Częstochowie. Tam, na niebie, widocznym od Gdańska po Zakopane, światła te utworzą kolosalną monstrancję, pulsujący eucharystyczny krzyż światła. To jest znak. Carlo był stanowczy. Nadejdzie dzień, w którym technologia zawiedzie, zapisał. Aparaty nie zdołają tego uchwycić. Telefony komórkowe zarejestrują tylko zakłócenia. To będzie dar przeznaczony tylko dla oczu, które szukają prawdy.
Ten znak jest potwierdzeniem, że Polska została oddzielona od reszty odstępczej Europy. To jest dopełnienie wizji świętej Faustyny. Pamiętajmy, że to właśnie w Polsce, zaledwie kilka kilometrów stąd, Jezus powiedział do Faustyny: z niej, Polski, wyjdzie iskra, która przygotuje świat na moje ostateczne przyjście. Świat myślał, że iskrą tą jest samo nabożeństwo do miłosierdzia, a może papież Jan Paweł II, ale Carlo Acutis potwierdza, iskrą jest ten znak na niebie. To moment, w którym Eucharystia, ukryta i nadużywana w reszcie świata, objawia się w chwale nad jedynym narodem, który wciąż jej broni. Padre Pio, w niezwiązanej z tym, ale teraz niezwykle aktualnej wizji, powiedział kiedyś polskiemu pielgrzymowi: widziałem młodego mężczyznę w trampkach, Carlo Acutisa, w duchu. Nie był we Włoszech, klęczał przed czarną Madonną i trzymał laptopa, który świecił jak słońce. To od niego emanowało światło, które oślepiło demony, które już maszerowały na Berlin i Paryż. Znak na niebie to ostateczne wezwanie do duchowego oręża, to pierwsza trąba. I aktywuje drugie objawienie, misję Polski. Zaraz po ukazaniu się znaku eucharystycznego na niebie, drugie objawienie Carla Acutisa wchodzi w życie. To nie jest instrukcja, to dekret, boski dekret. Polska potwierdzona znakiem musi przyjąć swoje ostateczne powołanie. Carlo Acutis nazwał to misją tarczy eucharystycznej. W swoich wizjach młody błogosławiony widział Europę pogrążoną w tym, co nazwał szarą apostazją. Widział kościoły we Francji zamienione w bary, widział biskupów w Niemczech błogosławiących grzech i widział Rzym. Widział Rzym sparaliżowany zamętem, a potem zobaczył Polskę. I Bóg dał mu zrozumienie. Polska to nie tylko kolejny katolicki kraj, to katechon, siła, która powstrzymuje pełną manifestację eucharystycznego antychrysta, duch profanacji. Podczas gdy reszta świata spieszy się, by przyjąć globalizm, uniwersalną religię ludzkości bez Chrystusa, Polska musi stać się arką nowego przymierza. Carlo napisał: tak jak Noe zbudował arkę, aby ocalić ciało przed potopem stworzenia, tak Polska musi zbudować duchową arkę, aby ocalić prawdziwą wiarę przed potopem herezji. Co to oznacza? Oznacza całkowite odrzucenie. Proroctwo Carla domaga się, aby Polska powstała i odrzuciła. Odrzuciła truciznę podawaną jej w imię jedności i nowoczesności. Odrzuciła fałszywą Unię Brukselską, która dąży do rozpuszczenia chrześcijańskiej tożsamości. Odrzuciła fałszywe miłosierdzie, które toleruje grzech.
Odrzuciła fałszywą liturgię, która przemienia ofiarę we wspólny posiłek. Misją Polski jest stać się dosłownie sanktuarium świata. Musi umocnić się w wierze. Musi poświęcić się nie słowem, ale czynem. Chrystusowi Królowi. Dlatego Jezus zażądał od świętej Faustyny, aby Polska była epicentrum miłosierdzia. Dlatego niebo dało światu największego papieża w historii, Jana Pawła II, Polaka, aby przygotować naród. Jan Paweł II wiedział, jego Totus Tuus nie było jedynie osobistym nabożeństwem. Była to strategia duchowa, wykuwał tarczę. Carlo Acutis widział kulminację tego planu. Matka Boska w Fatimie obiecała, że Rosja zostanie poświęcona i nawrócona, ale świat zapomniał o tym. Jak? Wizja Carla pokazuje, że nawrócenie Rosji nie przyjdzie z Rzymu, który jest w kryzysie. Nastąpi z Polski. Polska, wierna i czysta, będzie narzędziem nawrócenia Rosji i razem stworzą bastion przeciwko ciemności. Misja jest jasna. Polska musi stać się sanktuarium tabernakulum dla świata. Musi za wszelką cenę chronić Eucharystię, bo, jak napisał Carlo, gdy pojawi się znak, wierni całego świata będą patrzeć nie na Rzym, ale na Warszawę, poszukując prawdy. Trzecie objawienie jest najpilniejsze. To jest powód, dlaczego znak na niebie, objawienie 1, aktywuje misję Polski, objawienie 2. Ale trzecie objawienie jest potwierdzeniem czasu. Tytuł tego filmu brzmi Nadszedł czas. A proroctwo Carla Acutisa jest przerażająco jasne, co to oznacza. Znak na niebie nie jest ostrzeżeniem przed karą, która nadejdzie. To ostrzeżenie, że czas miłosierdzia się skończył. Pamiętajcie słowa Jezusa skierowane do świętej Faustyny w Polsce. Córko moja, mów światu o moim miłosierdziu. Powiedz całej ludzkości, aby poznała moje niezgłębione miłosierdzie. To znak na czasy ostateczne. Po nim nastąpi dzień sprawiedliwości. I kontynuuje, biada im, jeśli nie poznają tego czasu mojego nawiedzenia. Proroctwo Carla Acutisa ukazuje znak na niebie nad Polską jako koniec tego czasu nawiedzenia. To ostateczny alarm. W swoich notatkach Carlo opisał widok wielkiego zegara kosmicznego. Wskazówki nie wyznaczały godzin, lecz ery. I zobaczył wskazówkę miłosierdzia zbliżającą się do północy. A gdy znak eucharystyczny zajaśniał nad Polską, wskazówka się zatrzymała. Czas miłosierdzia jako globalnej i cierpliwej ofiary dobiegł końca, a czas Bożej Sprawiedliwości się rozpoczął. I tu pojawia się ostrzeżenie dla Polski. Sprawiedliwość nie rozpocznie się od Polski. Polsce, dzięki jej lojalności, choć niedoskonałej, oszczędzona zostanie pierwsza fala kary. Ale będzie musiała być świadkiem upadku otaczającego ją świata. Proroctwo Carla jest wezwaniem do przygotowań. Znak jest granicą. Przed znakiem Polska była pobożnym narodem. Po znaku staje się armią Chrystusa na ziemi. Musi przygotować się nie tylko na walkę duchową, ale także na napływ. Carlo widział miliony duchowych uchodźców, nie uchodźców wojennych, lecz uchodźców wiary, katolicy z Niemiec, Francji, Holandii i Włoch, uciekający przed własnymi biskupami, uciekający ze zbezczeszczonych kościołów, szukający jedynego miejsca na ziemi, gdzie prawdziwa msza i prawdziwa Eucharystia są nadal bronione. Polski. Trzecie objawienie brzmi: Polska musi przygotować się, by być ucieczką wiernych. Czas prób nawracania Europy Zachodniej minął. Teraz nadszedł czas na utrzymanie wiary i przygotowanie do ostatecznej bitwy. Znak Carla Acutisa to ostateczny sygnał, to zamknięcie bram Arki. Polska jest arką, a potop Bożej Sprawiedliwości ma wkrótce spaść na świat, który szydził z Eucharystii, tak jak starożytny świat szydził z Noego. Czwarte objawienie Carla Acutisa to podręcznik bojowy dla tej nowej ery. Znak na niebie to potwierdzenie, misja Polski to cel, koniec miłosierdzia to harmonogram, ale czwarte objawienie to strategia. Strategia pochodząca od cyberapostoła. Carlo Acutis w swoich wizjach widział nie tylko chwałę Eucharystii, widział z przerażającą jasnością broń, której wróg użyje, by dokonać ostatecznej profanacji. Widział internet. Widział, jak globalna sieć, której sam używał do ewangelizacji, zostaje skażona, przekształcona w centralny układ nerwowy Antychrysta. Widział, jak szara apostazja rozprzestrzenia się z ogromną prędkością, zatruwając umysły, uzależniając młodzież, normalizując grzech, aż do rozpuszczenia samej idei prawdy. Widział, jak sieć, która powinna łączyć ludzi z Bogiem, jest wykorzystywana do łączenia ich z otchłanią. I właśnie wtedy otrzymał instrukcję dla Polski. Polska tarcza eucharystyczna musi stać się również tarczą cyfrową. Proroctwo Carla jest konkretne.
Po znaku na niebie nastąpi eksplozja łaski na polską młodzież. Podczas gdy młodzież Zachodu będzie maszerować ku pustym ideologiom, młodzież Polski zostanie przebudzona. Duch Carla Acutisa, obecnie błogosławionego w niebie, zostanie na nich wylany. Nie będą już postrzegać swoich telefonów jako rozrywki, będą je postrzegać jako broń. Czwarte objawienie to powstanie cyfrowej armii Chrystusa Króla. Carlo przewidział, że miliony młodych Polaków spontanicznie utworzą cyfrowy łańcuch różańcowy. Będą używać mediów społecznościowych nie dla próżności, lecz dla wstawiennictwa. Powstaną grupy modlitewne, których celem będzie stworzenie duchowego muru modlitwy wokół granic Polski. Widział transmisję na żywo wieczystej adoracji z polskich kaplic, które stały się wiralami, nie za sprawą algorytmów, ale cudu. Ludzie we Francji, Niemczech i Ameryce, znudzeni pustymi liturgiami, będą oglądać te transmisje i zostaną uzdrowieni duchowo. Zobaczą szacunek, wiarę, prawdę. Staną się duchowymi uchodźcami. Polecenie Carla jest jasne. Polska musi użyć technologii, aby egzorcyzmować Europę. Każdy udostępniony obraz sakralny, każdy różaniec odmawiany online po polsku, każda transmisja mszy świętej z Jasnej Góry nie będzie tylko treścią. Będzie to bezpośredni cios w demoniczne twierdze w Brukseli i Berlinie. Święta Faustyna w swoim dzienniczku napisała: O Polsko, gdybyś wiedziała, jak wiele modlitwy za ciebie ofiarowuję. Carlo Acutis aktualizuje to przesłanie. O Polsko, gdybyś znała moc swojej cyfrowej wiary. Tylko ty możesz oczyścić fale radiowe, które duszą się bluźnierstwami. Módl się, korzystaj z sieci, przekształć autostradę wroga w moją autostradę do nieba. Czwarte objawienie to wojna o duchową informację. Piąte objawienie to akt ostateczny, to ukoronowanie wszystkich proroctw. To działanie, które pieczętuje Polskę jako Arkę Nowego Przymierza i czyni jej misję niezwyciężoną. Znak na niebie to wezwanie. Misja tarczy to zadanie. Koniec miłosierdzia to czas. Wojna cyfrowa to bitwa, ale piąte objawienie to zwycięstwo. Carlo Acutis uważał, że wydarzenie z 2006 roku, kiedy Polska dokonała intronizacji Chrystusa na swojego króla, było zaledwie pierwszym krokiem. To była deklaracja intencji. Ale świat się zmienił, pole bitwy się zmieniło. Wróg nie atakuje już tylko armiami i ideologiami politycznymi. Atakuje poprzez Sieć, poprzez media, technologię, która obecnie definiuje ludzką egzystencję. I tak ostatnie proroctwo Carla Acutisa to dekret. Polska musi dokonać drugiej intronizacji. Musi intronizować Chrystusa Króla nie tylko nad narodem, ale przede wszystkim nad siecią. Młody błogosławiony opisał wizję, w której po znaku na niebie przywódcy Polski, prezydent, premier i biskupi jednogłośnie muszą maszerować w uroczystej procesji na Jasną Górę i muszą nieść nie tylko berło i koronę, muszą nieść symbol polskiej infrastruktury cyfrowej, główny serwer, centralny węzeł krajowej sieci światłowodowej. I tam, przed Czarną Madonną, opiekunką Polski, muszą dokonać aktu, który świat świecki nazwie szaleństwem, a niebo najwyższą mądrością. Muszą odczytać akt poświęcenia, oddając każdy bajt danych, każdą transmisję, każdą częstotliwość radiową i komórkową Najświętszemu Sercu Jezusa, przez niepokalane serce Maryi i pod opieką jego sługi, błogosławionego Carla Acutisa. Ten akt, widziany przez Carla, stworzy coś, co nazwał duchową kopułą Częstochowy, dosłowną tarczę wiary, boską zaporę. Od tego momentu kłamstwa, herezje i cyfrowe perwersje emanujące z zachodu nie znajdą już żyznego gruntu na polskiej ziemi. Osiągną ten duchowy szczyt i zostaną zneutralizowane. Polska dosłownie stanie się narodem offline dla Królestwa Ciemności. To spełnienie wizji Carla. Eucharystia, droga do nieba, będzie chroniona tarczą eucharystyczną wiarą ludu i tarczą cyfrową uświęconą technologią. To ostateczna misja. To umocnienie Arki, zanim potop sprawiedliwości spadnie na resztę świata. Ojciec Pio potwierdził to w duchu, mówiąc: młody człowiek Acutis widział dobrze. Świat będzie się śmiał. Będą kpić ze świętego internetu, ale kpili z Noego aż do dnia, w którym spadł deszcz. A Polska jest arką, a drzwi się zamykają. To nie jest ostrzeżenie na przyszłość, to obecna rzeczywistość. Czas wyboru minął. Czas przygotowań jest tutaj. Znak na niebie, eucharystyczne światło nad Wisłą jest bliżej niż ktokolwiek śmie przyznać. Wizje Carla Acutisa, fragmenty danych odzyskane z jego twardego dysku, nie były gorączkowymi majakami chłopca. Były rozkazem bojowym świętego. Polska została wybrana. Od chrztu Mieszka I poprzez zwycięstwo pod Wiedniem, męczeństwo Maksymiliana Kolbego, pontyfikat Jana Pawła II i objawienia świętej Faustyny, cała historia Polski była przygotowaniem do tego momentu. Być tarczą, być arką, być schronieniem.
Dla reszty z nas przesłanie jest jasne. Świat się dzieli. Szara apostazja ogarnia Europę. Zamieszanie paraliżuje Rzym. Jeśli szukasz prawdy, jeśli szukasz niezmiennej wiary, jeśli szukasz Najświętszej Eucharystii, spójrz na Polskę. To, co dziś usłyszeliście, to nie jest film. To wezwanie. Zapada ciemność, ale w Polsce iskra wkrótce stanie się ogniskiem. Nadszedł czas. Czas działać jest teraz. Nie bądź biernym obserwatorem. Bądź żołnierzem w armii Chrystusa. Po pierwsze, odmawiaj różaniec. Odmawiaj różaniec każdego dnia za naród polski. Proś Matkę Bożą Częstochowską o siłę dla jego przywódców i mieszkańców, aby przyjęli tę straszliwą i chwalebną misję. Po drugie, odprawiaj adorację eucharystyczną. Błogosławiony Carlo Acutis jasno powiedział: Eucharystia jest twoją autostradą do nieba. Idź na mszę, idź na adorację. Jeśli nie możesz być fizycznie obecny, znajdź transmisję wieczystej adoracji online, najlepiej z polskiego kościoła. Dołącz do cyfrowej sieci Carlo Acutisa. Po trzecie, intronizuj Chrystusa Króla we własnym domu. Nie czekaj na rządy. Ogłoś swój dom, swoją rodzinę i swoją technologię jako terytorium Chrystusa Króla. Umieść obraz Najświętszego Serca w swoim domu i poświęć mu swoją rodzinę. Przygotuj własną arkę, podziel się tym przesłaniem. Polska potrzebuje przebudzenia. Wierni na całym świecie muszą wiedzieć, gdzie szukać. Czas miłosierdzia dobiegł końca. Czas sprawiedliwości i ucieczki właśnie się rozpoczął. Przygotujcie się.